Cześć, melduje się Kobikowski. W tym krótkim, dodatkowym wideo w tym tygodniu zajmiemy się kolejnym nowym trzypakiem figurek firmy COBI. Tym razem tutaj weźmiemy na stół recenzyjny zestaw, który się nazywa Narvik 1940. Chodzi oczywiście o bitwę o Narvik na terytorium Norwegii pomiędzy siłami alianckimi a siłami niemieckimi. I tu od razu widzimy, że wyraźnie ten tutaj zestaw jest z perspektywy niemieckiej, bo chciałbym zwrócić Waszą uwagę, że pod nazwą Narvik 1940 również mógłby być trzypak aliancki. Oczywiście w tym również z żołnierzami polskimi, choćby z Samodzielnej Brygady Strzelców Podhalańskich. No a tutaj trzeba doprecyzować, że chodzi oczywiście wyłącznie o stronę niemiecką. Dobra, ten trzypak zapowiada się bardzo ciekawie, choć od razu widać, że troszeczkę mniej emocjonująco niż zestaw ten poprzedni z nową piechotą elitarną niemiecką, gdzie były te nowe nóżki. Ale tutaj mam oczywiście też nowe wzory nadruków, więc bardzo tutaj chcemy zobaczyć, jak to będzie tutaj wyglądać. Zestaw zapowiada się ciekawie i od razu chyba przechodzimy do otwierania. Tutaj z tyłu podobny zbiór tych i zapowiedzi, i pozostałej oferty firmy COBI w zakresie figurek, które są tutaj dostępne na przykład lub planowane. Tutaj wznowienie Deutsche Afrika Korps już z tymi nowymi nóżkami, praktycznie niezmieniona ta German Elite Troops. Mam nadzieję, że to będzie, nie wiem, czy wznowione, czy to jeszcze czy to będzie nowa seria, czy to może jeszcze gdzieś tam są dostępne po prostu końcówka tego trzypaka, ja przynajmniej nie widziałem. Bardzo czekamy oczywiście na te alianckie trzypaki z nowymi broniami, tak? Dobra, ten zestaw mamy już zrecenzowany. Słuchajcie, otwieramy, nie tutaj nie czekamy, tylko otwieramy szybciutko. Czy już? Dobra. To jest taka też trochę, ten filmik to jest taka też taka hardkorowa kontrola jakości, nie? Bez przygotowania, bez cenzury otwieramy, patrzymy, co tutaj się dzieje, nie? Dobra, jeden woreczek gotowy. Dobra. Aha, no i tak, chciałem zwrócić uwagę, że znowu oczywiście nie mamy żadnej ulotki. Może nie instrukcji, ale nie ma żadnej ulotki z wyszczególnionymi opisami figurek, co uważam za potężny, potężny błąd. No żeby chociaż, jeżeli na przykład nie chcieli wprowadzać ulotki po prostu dodatkowej, to żeby chociaż wyraźnie z tyłu opakowania było podpisane, dokładnie opisane, wyszczególnione, jakie figurki mamy tutaj, z jakimi figurkami mamy do czynienia, żeby było to jasne. Chociaż faktycznie jest opisane to, tutaj zwróciliście mi uwagę pod ostatnim odcinkiem, jest to opisane na stronie COBI, no ale <laughs> no, bo bądźmy poważni, nie? Czekajcie, jednak nie wyrzucam tego opakowania, bo ja będę je potrzebować przy kompletacji figurek. No właśnie. Dobra, i teraz tak, no weźmy sobie tego na przykład tutaj pana, który jest opisany jako Gebirgsjäger, strzelec górski, czy też alpejski. Dobra, i on ma mieć, on ma taką tą zaciętą minkę, nie tą, nie tą, tą. Ja tutaj kompletuję zgodnie z tym, co widzimy na dobra, na opakowaniu. Dobra, i zanim mu założę dalsze wyposażenie, spójrzmy sobie na jego nadruk. Dobrze, ładnie to wygląda. Linie są prawidłowo tutaj naniesione. Bym powiedział, zsynchronizowane są poszczególne kolory, linie są ostre. Widzimy te ładownice, paski, tutaj te szeleczki, guziki, wszystko ładnie jest tutaj przedstawione. Z tyłu nie ma żadnego nadruku. To jest w ogóle taka bardzo standardowa figurka, standardowe nóżki, standardowy torsik wymiaru standardowego. Tutaj widzimy szarotkę na czapce. I też tutaj jest Adler niemiecki i te jakieś tam takie te guziczki spinające te takie, nie wiem jak to nazwać, te takie tutaj. Musicie sobie zobaczyć, jak to wygląda w prawdziwym życiu. Dobra. Teraz tak, tutaj powinien być, on powinien mieć, muszę wam podnieść rękę, przełożyć tą gumkę. Czy ja to zrobię? Czy ja to zrobię z główką i z wszystkim? Tak, powinniśmy sobie poradzić. Dobra. I teraz on ma dostać kara 98 z lunetą. Tutaj w tej gumce niech on będzie miał przerzucone przez ramię. Dobra, w ten sposób. W ten sposób. A w ręku ma mieć, no domyślam się, taki czekan. Tutaj w postaci tego czekana jest po prostu Oskard. Jest to oczywiście taka lekka przesada, ale w sumie narzędzia do siebie bardzo podobne. Więc no zaliczamy, tak? Zaliczamy. Tak wygląda nasz Gebirgsjäger, ten strzelec alpejski, figurka numer 1, tak? Oczywiście możemy go tutaj ustawić na podstawku.
Dobra. I teraz weźmiemy na przykład tego pana tutaj spadochroniarza. To jest ten majster, tak. I tutaj widzimy tors ten podwyższony typu umięśnionego. Zobaczcie, to jest bardzo taki intensywny w detale nadruk na torsie. Czekajcie, ja tutaj chciałem wypatrzeć jakieś detale. No ale... Poczekajcie, to jest, co to jest? Patrzcie, jakieś takie fafluny są z tyłu. Widzicie? Jaki brudek. I chyba to jest dosyć takie, bym powiedział, trwale tutaj. Jakieś ślady chyba po jakimś nietrafionym nadruku. No, wiecie, brudek na plecach. On co prawda, ten pan tutaj będzie miał spadochron i nie będzie tego widać, tak? Dobra, i on ma taką mieć lekko taką tą minkę w tą stronę. Dobra. I furażereczkę, ale furażereczkę nie tą Kriegsmarine, tylko furażerkę Luftwaffe. Dobra, tak to wygląda. Spójrzmy jeszcze tutaj. No wyraźnie widać taki ten Adler Luftwaffe jest taki, no i ma trochę inny kształt, nie? Dobra, nadruk zaliczam jako OK na twarzy też. A jemu dano granat trzonkowy i on ma mieć MP40, tak? Dobrze. Dobra. Ok, figurka numer 2 skompletowana. Zanim przejdziemy do ostatniej figurki, może skompletujmy sobie tutaj tą minę morską. I tu domyślam się, bo nie ma instrukcji, że musimy to zrobić w ten sposób. Ej, ale to jest zupełnie luźne. Co jest? Trochę lipa, co? Trzyma się tak na słowo honoru. Jeszcze bym zobaczył, czy odwrotnie to nie byłoby trochę lepiej. Nie wiem, słuchajcie, czy ja to robię źle? Nie, to się powinno trzymać, a się nie trzyma.
Więc tu troszeczkę lipka. Widzicie, to jest zupełnie luźno. No chyba, że coś jeszcze tutaj źle zrobiłem, ale nie wydaje mi się. Dobra, i teraz przejdziemy do tutaj trzeciego pana, który jest tutaj marynarzem Kriegsmarine i jest o tyle ciekawy, że ma pełno nadruków w różnych miejscach. Najpierw tak, zobaczcie. Torsik, tu standardowo ładownica przy pasie, pas, szeleczki, tutaj właśnie taki ten strój, czy też mundur marynarski. I zobaczcie, ma tutaj nadruki na mankietach. Nadruki na mankietach i ma też nadruk na plecach. No, to jest bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Tors, jak i nóżki wymiaru standardowego. I ten pan ma mieć tę buźkę oraz furażerkę z takim tym złotym, czy też żółtym adlerem Kriegsmarine. Tak jest. Dobra, i ten pan po prostu ma mieć lornetkę. Lornetka już nowego typu, chyba lornetce starego typu już podziękowaliśmy zupełnie. I mamy tutaj bardzo ładnie odwzorowany Kar 98K. No ładnie, ładnie. Dobrze. Dobrze. Dobra, niech to będzie sobie tak. I też trzeba to zaznaczyć, że bardzo ciekawym dodatkiem tutaj do tego trzypaka są worki z piaskiem. Ilość, powiedzmy, jest taka, no nie przytłaczająca, ale wiecie, no jak kupujemy więcej tego, no to wtedy możemy sobie tutaj o wiele więcej tego później też zgromadzić, tak? I fajne jest to, że są w dwóch kolorach. Jedynie straszna lipa jest z tą tutaj miną morską. Nie wiem, co tu się wydarzyło. Spróbuję później to przeanalizować jeszcze, ale wygląda na to, że po prostu jest to element jakiegoś starego typu, który tutaj już swoje przeżył. Być może mówię też o formie wtryskowej, która już swoje najlepsze lata ma za sobą. I tutaj coś poszło nie tak, nie? Ale wiecie co, nie, na przykład na to nie będę składał reklamacji. Po pierwsze niedawno składałem już taką większą reklamację i teraz czekam na rezultaty. Natomiast no po prostu ta mina morska nie ma dla mnie żadnego znaczenia, więc Więc po prostu, no jak już będzie musiała sobie, nawet wymyślę sobie, że gdzieś ma to stać albo tworzyć jakiś detal, bo trzeba spojrzeć też na to w ten sposób, że jest to element konstrukcyjny, który ma tutaj studa, więc można go gdzieś przyczepić w innym miejscu. To też można by powiedzieć, mógłby być element konstrukcyjny, tylko że właśnie no, ten tutaj otwór coś słabo tutaj sobie radzi. Zobaczymy, czy z jakimiś innymi, właśnie z innymi rurkami może pójdzie mu lepiej. Dobra, natomiast nie przewiduję raczej konieczności jego użycia, więc nie ma problemu. Dobra, jeszcze raz. Gebirgsjäger. Gebirgsjäger tutaj z czekanem i z karabinem snajperskim. Tych takich figurek to naprawdę można mieć masę, tak? Tutaj mamy marynarza, Kriegsmarine. Co go wyróżnia? Duża ilość nadruków na mankietach, z tyłu na plecach. No i mamy tutaj jeszcze tego spadochroniarza Luftwaffe, tak? Chociaż jestem ciekaw, czy tacy typowi spadochroniarze to chyba były jednostki normalnie piechoty Wehrmachtu, nie? A nie Luftwaffe, ale może to możemy określić, że no, trzeba by tutaj troszeczkę pokopać, nie? W tym temacie. No i tutaj jakby to, że on ma założony ten spadochron, powoduje, że nie widzimy tych błędów na plecach w postaci tych jakichś, nie wiem, zabrudzeń po niewłaściwym nadruku lub jakieś takie, nie wiem, co to miało być, czy też jeszcze po wtrysku jakieś problemy. Dobra, słuchajcie, nie przedłużamy. Zestaw figurek oceniam jak najbardziej pozytywnie. Jest oczywiście troszeczkę mniej ekscytujący niż ten poprzedni trzypak, gdzie mieliśmy elementy nowego typu, tutaj w postaci przede wszystkim tych nóżek z budkami. Natomiast oczywiście jest to solidne zasilenie naszej kolekcji w figurki niemieckie i chciałbym oczywiście zobaczyć też właśnie zestaw Narvik 1940 z aliantami, tak? Choćby z żołnierzami Samodzielnej Brygady Strzelców Podhalańskich. Zapraszam do zapoznania się choćby z podstawowymi informacjami o bitwie o Narvik 1940. Słuchajcie, dziękuję bardzo Wam za uwagę. Jak wszystko pójdzie dobrze, jutro będzie kolejne wideo na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!